Dzień dobry, dzisiaj kilka takich lżejszych prac ogrodowych. W związku z tym, że mamy majówkę, no to też wybrałam właśnie takie prace, powiedziałabym, bardziej miłe i przyjemne, więc będzie to na przykład posadzenie supertunii w donicach. Dodatkowo będę sadzić inne rośliny, które czuję, że już po prostu ewidentnie powinny być jakiś czas temu posadzone do gruntu. Pamiętajcie, że nie przesadzamy roślin, kiedy jest gorąco i tak naprawdę z tym sadzeniem roślin teraz właśnie jak jest ciepło, to też może nie jest to najlepszy pomysł, ale ewidentnie tym moim niektórym roślinom jest już w doniczkach po prostu źle, one szybko przesychają, cały czas tylko muszę chodzić i je podlewać, po prostu podłoże jest niewystarczające, <clears throat> stoją na słońcu i też powiedziałabym, że średnio rosną, więc domyślam się, że tych składników pokarmowych niektórym tym moim sadzonkom po prostu już brakuje. Mogłyby być przesadzone do nowej ziemi, ale myślę, że to już jest najlepszy czas po prostu je posadzić. Jakiś czas temu tak naprawdę już powinnam posadzić groszki pachnące, ale jeszcze tak trochę nie miałam pomysłu, gdzie je posadzić. Teraz sobie kupiłam właśnie tutaj obok taką kratkę, po którym, po której będą się pieły, więc zaraz sobie też je posadzę. No i będę jeszcze musiała tą kratkę trochę zaimpregnować. Grzesiu mi tutaj przymocuje, żeby się dobrze trzymała. A oprócz tego będę sadzić takie rośliny jak przywrotnik ostroklapowy, fajna zadarniająca roślina, selserię jesienną z takich trawek. A właściwie to dosyć dużo tych roślin jeszcze mam do posadzenia, więc teraz już nie pamiętam, zaraz zobaczymy, co tam będziemy sadzić. Aha, no i oczywiście zapomniałam jeszcze też taki szybki update, co teraz kwitnie, bo mimo że kilka dni temu nagrywałam filmik i Wam pokazywałam, to już jakieś jeden czy dwa dni później po prostu znowu coś nowego zaczęło kwitnąć, więc też Wam zaraz to pokażę. No i przede wszystkim zaraz będą kwitły róże. U mnie już mają na krzaczkach takie pąki, że po prostu jestem przeszczęśliwa i czekam tylko właśnie na ten moment, więc mam nadzieję, że ta y, pogoda już się nie popsuje, że żadne przymrozki już nie przyjdą i że wszystko rzeczywiście będzie tak pięknie kwitło. Ich nowych zakupów ogrodowych, ale to tak typowo dla mnie po prostu do siedzenia leżaczek i parasol z takiej szwedzkiej firmy. Się pewnie domyślacie z jakiej. No i tutaj Wam chciałam pokazać, jak pięknie zakwitł len.
Len był wysiewany z nasion przeze mnie. Samo wysianie nie było aż takie łatwe, bo te siewki były strasznie delikatne i w pierwszym roku bardzo to słabo kwitło. Krzak był taki wywalający się i te łodyżki nie były zbytnio silne, więc pierwszy rok tego kwitnienia był taki, bym powiedziała, nie za ciekawy. Natomiast już w drugim roku, czyli w zeszłym roku, wyglądało to bardzo fajnie. No i teraz tak samo bardzo piękna i ażurowa roślina się z tego zrobiła. Myślę, że nie jest to najlepsze miejsce w ogóle dla niej tutaj. Jest to bylina, roślina wieloletnia. Lepiej by wyglądała w połączeniu z jakimiś delikatnymi trawami. Na przykład obok mam śmiałka darniowego. O tutaj, który właśnie bardzo fajnie zakwita. Taka chmurka, jak on zakwita w kolorze słomianym. O, może coś takiego. No i myślę, że tutaj właśnie by fajnie wyglądał ten len, ale też pamiętam, jak go przesadzałam dwa lata temu, to on średnio to znosił. No myślę, że po prostu trzeba by było go przesadzić. Oczywiście tak jak rośliny powinny się przesadzać, czyli na jesień, i myślę, że kolejnego roku by wyglądał fajnie. Na pewno przesadzone teraz, jeszcze w takie już ciepłe temperatury, to by był bardzo zły pomysł. I w dodatku wtedy, kiedy on tak pięknie kwitnie, więc absolutnie nic z nim nie robię. Niech on sobie tutaj się rozrasta, a może kiedyś właśnie zostanie stąd przesadzony. Tutaj przez przypadek w sumie trochę mi to przeszkadzało, sobie nawiozłam takich kamieni, które mają kiedyś może iść na taką ścieżkę, którą bym sobie sama chciała tutaj zrobić, bo mój mąż uważa, że te kamienie, po co mi w ogóle tutaj te kamienie, więc najwyraźniej <laughs> będę to musiała zrobić sama, chociaż pewnie finalnie i tak mi pomoże. No ale powiem szczerze, że nawet tak rozsypane one tutaj wśród tej roślinności wyglądają całkiem fajnie. I tutaj już zaczyna też kwitnąć moja kocimiętka, ale tutaj mam cały też pas taki, nie wiem czy to teraz widać, bo ona tak delikatnie tutaj kwitnie i to jest ta właśnie wysiewana przeze mnie z nasion. Ona nie jest tak bujna jak kocimiętka, którą za chwilę Wam pokażę, więc ona jest no zdecydowanie młodsza, bo ją chyba wysiewałam w zeszłym roku, coś takiego. Wysiałam taką jedną kępkę do doniczki, potem takie malutkie fragmenty podzieliłam i bardzo fajnie już się zagęściła. No i kwitnie wcześniej niż tamta, którą zaraz Wam pokażę. Tamta taka mega gęsta już teraz. Ciekawe jestem, od czego to zależy. Może ona tutaj ma więcej światła. Ciężko powiedzieć. O, tutaj jest ta moja kratka, przy której zaraz będę sadzić groszki, no ale wymaga jeszcze, żeby ją pomalować.
No a tu jest właśnie ta kocimiętka, no która tutaj już jest chyba drugi, trzeci rok może? No i tu jest naprawdę taki, już się zrobił z tego tak naprawdę taki żywopłot. To już ostatnio Wam pokazywałam. Też już zaraz będzie kwitła, no tylko czekam na ten moment. Z prac, które chciałabym dzisiaj wykonać jeszcze, chociaż no zobaczymy, ile mi się uda dzisiaj zrobić, bo też gdzieś mamy za chwilkę jechać. To jest jeszcze, zobaczcie, tutaj mam piwonię, która będzie kwitła w tym roku, żebym pokazywałam ostatnio. No i to jest dobry też moment, żeby zrobić podporę dla piwonii, kiedy jeszcze nie ma tych kwiatów. Wiadomo, że te kwiaty będą ciężkie i żeby się nie powyginały, żeby nie przyszła jakaś burza, żeby nas to po prostu nie zaskoczyło. No w każdym razie muszę zrobić dla niej właśnie tą podporę. No zobaczymy, czy to mi się uda zrobić dzisiaj. Myślę, że będzie to, a może sobie właśnie przywiozę dzisiaj kilka grubych bambusów, no i zrobię taki kwadrat i tu sobie takie linki wzdłuż puszczę. Dzięki temu to tak fajnie usztywni tą konstrukcję. Moje bambusy i zobaczcie, jak już tutaj fajnie puszczają nowe odłogi. Bardzo się cieszę z tego. Jak będziecie go sadzić w swoich ogrodach, to też zastanówcie się nad miejscem, bo on się dosyć <laughs> konkretnie rozrasta, ale z innej strony to też dobrze, bo to jest bylina, którą łatwo można dzielić, tak samo jak kocimiętkę. Dzięki temu, jak posadzimy na przykład jedną sadzonkę, ona się rozrośnie, to łatwo możemy ją podzielić na kilka części, po prostu porozsadzać po ogrodzie. Dzięki temu będziemy mieć darmowe sadzonki. Ja mam tutaj cztery sztuki. Będę je sadzić co około półtora metra gdzieś. Ten przywrotnik ostroklapowy bardzo dobrze poradzi sobie gdzieś, gdzie mamy stanowisko takie półcieniste, ale dobrze sprawdzi się też w słońcu. Ja na razie mam tutaj słońce, trochę od tego płotka jest też cienia. No i tutaj mam dwie katalpy, które mam nadzieję, że w tym roku już będą trochę większe i też dadzą tutaj finalnie cień. Brakuje mi jednej sztuki katalpy jeszcze tam, więc <laughs> mam nadzieję, że kiedyś też ją dosadzę, ale na razie zabieram się za tego przywrotnika. Przywrotnik to jest taka fajna roślina, która dopełnia inne rośliny. On kwitnie w czerwcu, lipcu i mm, te jego kwiatki są tak niepozorne, ale bardzo ładne. Dziewczyny wiem, że też fajnie wykorzystują tego przywrotnika, jaki taki, jak on zakwitnie jako taki wypełniacz w bukietach. On jest taki żółto-limonkowy, jak zakwitnie.
Już taka bym powiedziała bardziej chmurka kwiatków. Fajnie wygląda właśnie z szałwiami, z jakimiś fioletami, właśnie z kocimiętkami. Gdzieś mam teraz w głowie przed oczami takie zdjęcie, które gdzieś tam też krąży w internecie. Tego angielskiego idealnego ogrodu jest właśnie taki biały, <clears throat> piękny angielski płotek. I tak ym, mamy tutaj przywrotnika, tutaj jakąś szałwię lub kocimiętkę, potem znowu przywrotnika, potem znowu szałwię i tak na zmianę i <laughs> wygląda to po prostu niesamowicie. Ale też fajnie komponuje się z różami. U mnie będzie właśnie w towarzystwie róż, będzie w towarzystwie szałwi, czosnków bylinowych fioletowych, więc gdzieś ta właśnie kolorystyka fioletowo, tutaj zielonkowo-limonkowa będzie utrzymana. Sadzonka była i jest ładnie ukorzeniona, ale tu już te wszystkie korzenie zaczęły przechodzić pod doniczkę, ciężko to było nawodnić, dlatego najwyższy czas po prostu, żeby to posadzić. Tutaj z takich rzeczy do posadzenia, tak jak Wam wspominałam, mam groszki pachnące. No i po pierwsze, naprawdę już nie nadążam z podlewaniem tego. Wszystko, wszystkie moje rozsady praktycznie stają już teraz na dworze. W ciągu dnia bardzo mocno się przesuszają. Widać, że już powinny dostać po prostu nową glebę. O tym też mówi to, że nie są takie ładnie zielone, tylko takie gdzieś tu już liście żółkną. To znaczy, że albo słońce trochę jest dla nich za mocne, chociaż no one są zahartowane, bo już naprawdę masę czasu spędziły po prostu na dworze. No albo właśnie potrzebują składników pokarmowych, więc może być to i to, i to, ale wiem, że będzie już im lepiej po prostu w gruncie, dlatego będę to przesadzać. Potem mam tutaj też taką roślinę jak selseria skalna. W ogóle te selserie bardzo mi się podobają, natomiast to jest taka dosyć mała odmiana i będzie dorastała do około dwudziestu pięciu centymetrów. Stanowisko słoneczne półcieniste. I tutaj będę sadzić jeszcze rabarbar, który może nie jest jakoś super duży jeszcze, ale tak naprawdę chcę sobie ograniczyć trochę też ilość tej pracy. Jeśli wszystko będę już miała, powiedzmy na przykład w okolicy tego warzywnika, to będzie mi łatwiej skontrolować po prostu te podlewanie. Więc to sobie idzie po prostu już na te podwyższone grządki, które Wam pokazywałam ostatnio. Tutaj już jakaś niezapominajka, widać, że prawdopodobnie, bo ostatnio był przymrozek w nocy, jakiś czas temu. Niestety nie wszystkie rzeczy zostały przeze mnie schowane. Chociaż niezapominajki prawdopodobnie i tak bym nie schowała, tylko bym ją zostawiła. I to jest niezapominajka leśna. Roślina dwuletnia. Wysiałam ją w tym roku, teoretycznie powinna zakwitnąć w następnym. Ale z niezapominajkami jest tak, mam wrażenie, w moim ogrodzie one się dosyć mocno rozsiewają. Nie do końca podoba mi się ta odmiana. Nie wiem, czy to jest kwestia odmiany, którą po prostu kiedyś wysiałam tutaj, że odmi- ta odmiana, która jest u mnie w ogrodzie, po prostu dosyć szybko łapie mączniaka na liściach i po prostu nie wygląda zbyt, zbyt atrakcyjnie. Te z, z niezapominajki, które gdzieś się spotyka w lesie, one rzeczywiście mają taki piękny, intensywny niebieski kolor, a te moje tutaj, które są akurat posadzone na słońcu, i to jest może też tego kwestia, to są takie jasno niebieskie i praktycznie w ogóle ich nie widać. Zobaczymy, jak właśnie będzie z tą leśną. Może ona będzie taka trochę bardziej niebieska. No i mam nadzieję, że właśnie nie będzie łapać tak szybko mączniaka. Może te miejsce tutaj, w których te niezapominajki mi się rozsiewają, nie było dla nich najlepsze. I tutaj mam jeszcze ciekawą roślinę, nie wysiewałam tego sama, przywiozłam sobie tą sadzonkę z Włoch w zeszłym roku. I to jest roślinka, tutaj nie, nie patrzcie na nazwę, bo to jest inna doniczka, jest już przesadzona, która nie do końca byłam pewna, czy przeżyje tą zimę. Schowałam ją do garażu i wyglądała tak nie za ciekawie, natomiast teraz widzę, stawiona na słońcu, że zrobiła się o wiele większa, więc wydaje mi się, że też będzie jej lepiej w gruncie. Jest to czosnek towarzyski. Nie jest to taki czosnek, który jak sobie wyobrażamy te czosnki ozdobne, to już mamy w głowie takie ogromne główki czosnków. Nie, to jest zupełnie coś innego. To jest delikatna i ażurowa roślina, delikatne kwiaty. Możecie sobie wygooglować, jak to wygląda. Czosnek towarzyski. I właśnie tam we Włoszech w zeszłym roku wszędzie, w każdym, na każdym kroku tego mieli i nie wyglądało to tak jak tutaj, tylko to już były takie ogromne kępy, tak naprawdę zielonej no, trawy, tak to wyglądało mniej więcej, zielonych, zielonych źdźbeł, spod, z, nad którymi wychodziły właśnie takie fioletowe kwiatuszki. Mieli to w, praktycznie wszędzie, w związku z tym już wiemy, że stanowisko słoneczne na pewno będzie tutaj wskazane. Jeśli chodzi o podlewanie, to tak raczej właśnie umiarkowanie. <laughs> Sądzę, żeby w tylu miejscach po prostu ktoś to podlewał, a kwitło tam y, wszystko przepięknie. Aha, i w wielu miejscach też mieli to w donicach, więc myślę, że gdyby ta sadzonka się rozrosła, to fajnie by było też to dać do donicy. Natomiast no, tutaj jest taka na razie dosyć licha, chociaż tak się cieszę, że już tutaj się robi coraz większe, więc na razie pójdzie sobie to do gruntu. No także bierzemy się znowu za sadzenie tych roślin. Tutaj sadzę te groszki pachnące, ale czeka mnie jeszcze właśnie tutaj pomalowanie tej podpory. Ale mocne korzenie ewidentnie potrzebują przesadzenia już do gruntu. Ogromne i piękne korzenie.
Ja lubię sadzić rośliny, kiedy one nie są świeżo podlane, bo przynajmniej wychodzi nam cała bryła i ta ziemia się tak bardzo nie obsypu-, nie obsypuje, jak to jest dosyć wysuszone, a jakby to było mokre, to pewnie ta ziemia by się tu bardzo rozwaliła. No i tak, groszki bardzo lubią glebę żyzną, dodatek obornika. One potrzebują trochę jedzenia. <laughs> Nie daję nic tutaj do środka, natomiast tu było trochę posypane kompostem. Jeszcze trochę kompostu mi zostało, więc na górę też przykryję taką warstwą kompostu i będę te groszki, jak one się już lekko tutaj ukorzenią, nie w takie gorące słońce, tylko gdzieś tam na przykład na wieczór, podleję je właśnie wodą z dodatkiem rozcieńczonego obornika. Ale pod spód na razie nic nie da, nic nie daję, bo one mam wrażenie, że są trochę w złej formie już przez to słońce. Ale myślę, że do tych groszków też nadałyby się takie jakieś nawozy z przewagą, z przewagą na przykład potasu, na przykład jak do pomidorów, dla roślin kwitnących. Natomiast ja te, takich nawozów sztucznych staram się używać w ogrodzie jak najmniej i raczej po prostu postawię na to, aby podlewać je właśnie takim rozpuszczonym obornikiem, albo po prostu na wierzch dam właśnie trochę granulek tego obornika. No i jeszcze na wierzch dostaną troszkę kompostu. Jak podlewam tak z góry, to staram się nie lać po liściach, żeby ich nie spaliło na tym słońcu, bo niestety już jest coraz cieplej. Lub stety.
Tutaj mam taką podporę, kosztowała ona około trzydzieści złotych, więc całkiem dobra cena. Tak ją bardzo lubię. Tutaj obserwuję cały czas okna domu i po prostu cały czas jakiś ptaszek tutaj siedzi, pełno wróbelków tutaj przylatuje na to, więc przynajmniej mi się spodobały. Zobaczcie, jakie piękne korzenie. Sadzonce może trochę brakuje już jakichś składników pokarmowych, bo jest ona taka dosyć jasnozielona. Może trochę słońce to spowodowało, bo cały czas jednak była na takim mocnym słońcu. Natomiast system korzeniowy wygląda bardzo dobrze i tak powinna wyglądać prawidłowa, prawidłowo właśnie rozrośnięty system korzeniowy w naszych roślinach. I tutaj obok mnie będę sadzić jeszcze właśnie dwie supertunie. Grzesiu przed chwilą zrobił mi tutaj dziurki. Z tej, jedn-, z tej strony jedna i z tej strony jedna. W związku z tym, że ta donica będzie lekko pod kątem, to wystarczą dwie. Oczywiście można by nie robić tych dziurek i po prostu na dno dać jakiś styropian, na przykład jakieś kawałki styropianu albo jakąś inną drenażową warstwę. Natomiast tak na pewno rośliny będą miały takie trochę bardziej naturalne środowisko, ta woda się tak nie będzie gromadzić tutaj na dole i oczywiście dzięki temu po prostu cała donica ma tutaj dużo ziemi. Te supertunie, które wybrałam, to są supertunie Bubblegum i one mają przepiękny różowy kolor. W zeszłym roku wyglądały u mnie w ogrodzie fantastycznie, ale były posadzone w gruncie i zdecydowanie zdominowały posadzoną na wiosnę róże, które tam, i to kilka sztuk, które tam miałam posadzone, bo miałam właśnie supertunię po jednej stronie i po drugiej stronie wiaty. I tam miałam wsadzonych około pięć sztuk róż. No i one zdecydowanie właśnie zdominowały te róże młodo posadzone i też inne rośliny, które tam rosły, więc najlepiej supertunię sadzić same albo w jakiejś większej odległości od innych roślin, albo z roślinami po prostu, które też są dosyć takimi mocno ros-, mocno rosnącymi roślinami, bo one mogą niestety właśnie zdominować niektóre rośliny. Więc dwie sztuki na taką donicę.
I niektórzy uszczykują te supertunie, dzięki temu one się bardziej rozkrzewiają. Ja w zeszłym, tego, w zeszłym roku tego nie robiłam i kwitły, bo po prostu były olbrzymie, naprawdę rozrosły się fantastycznie, ale w tym roku być może spróbuję, również je ustrzyknę gdzieś tutaj nad tymi pędami, żeby one się po prostu tak bujnie rozkrzewiły. I tak naprawdę im większą donicę supertunią zapewnicie, tym tak naprawdę i lepszą też ziemię, tym one powinny po prostu lepiej kwitnąć, no bo one są takie jakby takimi mocno żarłocznymi roślinami. Na pewno nie zaszkodzi tutaj za jakiś czas odrobina nawozu właśnie do roślin kwitnących, albo tak jak ja pewnie będę robić, że będę podawać je właśnie rozpuszczonym bornikiem.
Kolejna roślina to będzie ta selseria skalna, bo ja polowałam, szczerze mówiąc, na inne odmiany selserii jesiennej, ale że akurat ktoś tam miał taką, to kupiłam. Więc w przyszłości myślę, że raczej postawię na te selserie jesienne, bo one są bardzo ładne i tworzą takie ładne właśnie gęste tutaj właśnie fajne trawki. No ale zobaczymy, może ta też mnie pozytywnie zaskoczy. Ciekawe w sumie jest to, że ona kwitnie tak wcześnie, to też fajnie, bo jednak trawy to są rośliny, które kwitną zdecydowanie później. Tutaj zobaczcie, zaraz róże też już będą kwitnąć, więc nie mogę się doczekać tego momentu. I zaraz tutaj będą właśnie kwitnąć i róże, i kocimiętki. Pamiętacie, miałam w zeszłym roku tutaj też w ogrodzie bananowce. Miałam tutaj takiego dużego, zobaczcie. No i ten ewidentnie nie przeżył, ale przeżyły jakieś mniejsze lub po prostu on puścił. Nie, mniejsze, które tutaj rosły. Tak, ja pamiętam, te dwa tutaj były takie, bo to z tego starego jeszcze tutaj wyrosło tak. No więc przeżyły dwa, a tutaj jeszcze przeżył jeden. Tutaj róża, już bardzo bujna, która też zaraz będzie kwitnąć. I tutaj mam właśnie jeszcze jednego bananowca, którego widzę, że mój mąż tu już dodał jakie, da, jakąś azofoskę, no bo bananów potrzebują dużo wody i też potrzebują dużo nawozu. Jeśli chodzi o bratki, to jeśli chcecie zdecydowanie przedłużyć ich kwitnienie, to pamiętajcie o tym, żeby przekwitnięte kwiaty
urywać i dzięki temu one będą wytwarzały coraz więcej nowych kwiatów i po prostu będą długo kwitły. Także dobrze, że sama sobie o tym przypomniałam, bo jak będę przechodzić, to dobrze, już w zeszłych latach tak robiłam, a w tym roku, jako że to są samosiejki, jakoś zapomniałam o tym, także muszę je tutaj ogławiać, bo takie usuwanie przekwitniętych kwiatów to się nazywa ogławianie i dzięki temu roślina po prostu będzie produkowała tych kwiatów coraz więcej.
Także bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeśli Wam się podobał, to koniecznie zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, o czym chcielibyście usłyszeć w kolejnym odcinku. Dajcie znać, co Wy robicie właśnie teraz w ogrodzie i do zobaczenia.